No dzisiaj niestety lekko niewyspana, ale niech to nam nie staje na przeszkodzie. Mbappe sam się nie trafi, więc nie ma wymówek. Dzisiaj nagrody ze Squad Battles. Złoto jeden w Squad Battles. A to oznacza paczkę, wymienna paczka dwunastu piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus, paczka osiemdziesiąt cztery plus i paczka osiemdziesiąt trzy plus. Na początek wymienna paczka. I wydaje mi się, że to <laughs> nie będzie nic dobrego. O, ale prawie walkout. osiemdziesiąt pięć overalla. O, i trafiamy Neresza, który kosztuje trzy tysiące. Paczka z piłkarzem osiemdziesiąt trzy plus. Mahrez. Mahrez osiemdziesiąt cztery. Na ławkę spoko. No i osiemdziesiąt cztery plus. No jednak nie plus. Może być. Może być. Pierpik z gwarantowaną kartą Team of the Week, którego się dostaje za ukończenie całej grupy wyzwań Droga do zawodowstwa. Uuu! Ej, dobra, to jest jedna z lepszych kart, jaką mogliśmy tutaj trafić. Tutaj gorzej. Okej. Nice. Zagrajmy sobie eliminację wczesnego dostępu dzisiaj, bo nie grałam jeszcze ani jednego turnieju. Jestem ciekawa, czy tu jest wysoki poziom, czy nie. O, pominęłam przez przypadek. Sorki. Dobra, jeden zero. Tylko jest problem, bo zniknęła mi tablica i tak naprawdę od początku meczu nie mam pojęcia, która jest minuta, więc pod koniec będzie gorzej, bo nie będę wiedziała, kiedy grać na czas. Dobra, mamy dwa zero, dwa zero. Nie ma wstydu, bo nie odpadam w pierwszej rundzie. Okej, to jeszcze raz, dwa, jeszcze trzy me-, o, runda druga, zobaczmy co tutaj. No, obronę ma lepszą. Jest problem, bo znowu nie widać tablicy wyników. O! O! No. <laughs> No. No nie dzieje się za dużo. Dobra, zepsułam. No mamy remis. <laughs> Dobrze, że istnieją kick-offy w tej grze. Bomba F C. No, chyba najsłabszy skład. Chociaż nie wiem, bo tych poprzednich dwóch nie wiem. <laughs> Kurde, nie zdążyłam pomyśleć, tak szybko to zrobił. No, to jest turniej. Okej, dwa do jednego. <laughs> O. <laughs> Chyba trochę za dużo miejsca mu zostawiłam. Wygrywamy cztery do dwóch i jesteśmy w finale.
Okej, no przód ma dobry, ale tą obronę, w sensie bramkę też ma dobrą, ale środek obrony i chyba boki też takie średnie. Dobra, dobra, mam jeden zero. O! dwa do zera. Ej, to się może udać. No nie ma szans, że przegram ten mecz. Jest trzy do zera i sześćdziesiąta szósta minuta. I mamy nagrodę za jeden mecz, jedną ósmą finału, ćwierćfinał, półfinał i za wygranie turnieju. Zacznijmy sobie może od paczki trzech rzadkich złotych kart piłkarskich, bo tutaj no niestety nie da się trafić ikony. Złota paczka za pięć tysięcy, ale tutaj no darmo to uczciwa cena. Ale mamy Milan, więc pozdrowienia dla Krystiana i dla wszystkich fanów moich. <laughs> Paczka trzech kart piłkarskich z Bundesligi. pięćdziesiąt sześć tempa to może być lekko za mało. Trzy rzadkie złote karty piłkarskie ocenione na siedemdziesiąt pięć plus. Yy, osiemdziesiąt cztery. To dobrze. Nie widziałam karty Alaby, ale to <laughs> patrząc na cenę, to wolałam, wolałam jej nie widzieć jednak. Mhm. Widzicie? I jeden piłkarz siedemdziesiąt pięć plus i jest osiemdziesiąt plus. osiemdziesiąt trzy. Ale dało. No tu nie najlepiej. Okej, mamy walkout. Messi! <laughs> Dobra. Dobra, mam Messiego. No, Messi nie jest jakiś mega drogi, ale dużo osób mówiło, że jest mega dobry w tej edycji. I to była paczka dwóch piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus. Nice. Trzech piłkarzy z La Ligi. I bez walkoutu, ale może być coś dobrego nadal. No, już nie może. Ale osiemdziesiąt cztery overalla, dwa jeden na przewalenie, spoko. W środku nadal może być coś dobrego, ale nie ma. Jeden piłkarz, osiem... Znaczy piłkarka. Ale chociaż się podekscytowałam przez chwilę, że walkout. Ej, walkoutowo dobrze daje. cztery tysiące. Może być. No to teraz dwie paczki dwóch piłkarzy osiemdziesiąt plus. Yy... Z walkoutem, trzeci walkout dzisiaj. Nie gadaj, że trafiłam Jokeresza właśnie. <laughs> Ej, o co chodzi w tej grze? Paczka trzech piłkarzy ocenionych na osiemdziesiąt plus. dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Ej, dobra, bo dopiero teraz zauważyłam, że mam trzy te paczki za dwadzieścia pięć tysięcy i jeszcze taką jedną za dwadzieścia pięć, to cztery łącznie, ale trzy z piłkarzami. Trzy paczki z dwunastoma rzadkimi złotymi piłkarzami. Nie, tak. Trzy paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, takie z piłkarzami i jedna paczka z piłkarzami i nie tylko z piłkarzami za dwadzieścia pięć tysięcy.
Hmm. Też bez walkoutu niestety. O. <laughs> No ta nie najlepsza. Trafmy tu jakiś walkout. Hmm. No bez walkoutu niestety. Ale prawie. O, i jeszcze paczkę dostaliśmy. No i fajnie. Wczoraj siedząc na Discordzie, otworzyłam sobie paczkę z podglądem, żeby się nie zmarnowało, bo to wiecie, ja mam... Może nie mam ustawionego budzika, żeby mi przypominał o paczce z podglądem, ale pilnuję. Udało mi się w niej trafić Chiesę, wartego jedenaście i pół tysiąca. No i to oznaczało, że miałam do podejrzenia kolejną paczkę. No i podejrzałam tą paczkę i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że z niej walkout. Ale jak zobaczyłam, że idzie kobieta, to myślałam, że raczej to nie będzie nic dobrego. Ale jak już zobaczyłam, że jest to pomocniczka z Hiszpanii, z Barcelony, okazało się, że udało mi się trafić Bonmati. W paczce z podglądem za siedem i pół tysiąca, która kosztuje czterysta tysięcy. No i po trafieniu Bonmati lekko przebudowałam mój skład. Na prawej obronie mamy teraz już Frimponga. Na środek obrony kupiłam Rudigera, na S P D kupiłam Reijndersa, na S P O kupiłam Fermina, na napastnika Marmousha, a na lewe skrzydło Kvaratskhelia.